Cześć, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Gracjan, a ty, jak już tutaj jesteś, to nie zapomnij subskrybować tego kanału i lajkuj. Dzisiaj jestem 4 dni przed chemioterapią. Czuję się w sumie dobrze. Będę miał bardzo zajęty dzień. Dzisiaj już rano widziałem pielęgniarza, który pobrał moją krew, żeby zrobić morfologię dla onkologa. Z tego, co zrozumiałem, za każdym razem, przed każdym cyklem będę miał pobieraną krew, żeby wiedzieć takie informacje, jaką mam kreatyninę, jakiej wysokości jest hormon wzrostu, na jakiej wysokości jest płytki krwi. I chyba jeszcze kilka parametrów, których nie przytoczę Wam teraz, bo nie jestem pewien. Z tych informacji, co Wam powiedziałem, jestem na 100% pewny, że będą sprawdzane. Filmik, jeśli chodzi o jak wygląda pobieranie krwi, możecie sobie zobaczyć obok. Poszukajcie sobie po prostu na moim kanale pobieranie krwi i zobaczycie, jak to wygląda. Tak naprawdę jest to szybka procedura, która trwa nie więcej niż 5 minut. Fajnie jest, że nie muszę nigdzie chodzić, tylko mój pielęgniarz po prostu przyjeżdża do mnie, to ja z nim decyduję, o której godzinie on przyjeżdża. Więc tutaj jest bardzo fajnie zorganizowane, to mi się bardzo podoba. Dzisiaj też będę widział o godzinie 12 mojego onkologa. Będę z nim, wydaje mi się, przed chemioterapią, będę po prostu dowiadywał się wszystkich potrzebnych informacji, co mam robić, co nie mam robić, jak się będę czuł, mam nadzieję. Z tego, co pamiętam, ostatnim razem, jak go widziałem, pamiętam, poprosił mnie, żebym sobie drugą listę pytań ewentualnie przygotował, które sobie przygotuję. Będę miał co najmniej kilkanaście pytań do niego. I o godzinie 14 pójdę w końcu na oddział onkologiczny, gdzie będę miał spotkanie z pielęgniarką, która się zajmuje tym oddziałem. Ona mnie oprowadzi, powie mi, o której godzinie mam przyjechać od poniedziałku i jak będzie to wyglądać, bo już wtedy już nie będę raczej widział lekarza, tylko w takiej właśnie do konsultacji będę widział swojego onkologa, a będę raczej widział pielęgniarzy, którzy będą jakoby operować tą chemioterapią. Więc ona mnie oprowadzi, pokaże mi cały standard, jak to wygląda.
Jak się dzisiaj czuję? Powiem Wam tak szczerze, że w sumie dobrze się czuję, tylko zaczyna mnie to wszystko męczyć. Jestem oficjalnie już na L4 i zawsze, pierwszy raz w życiu jestem na L4 i zawsze myślałem, że jak ktoś jest na L4, to ma bardzo dużo czasu, odpoczywa sobie i la vie est belle. To znaczy, że życie jest piękne, po prostu sobie siedzimy, odpoczywamy, chodzimy, spacerujemy. A w moim przypadku, odkąd jestem na L4, cały czas, dzień cały mam zabukowany. Wyobraźcie sobie, na przykład wczoraj widziałem 4 lekarzy. Widziałem lekarza, który będzie mnie operował w piątek. Tak jak Wam tłumaczyłem w wcześniejszym filmie, to on będzie mi wstawiał jutro to urządzenie, dzięki któremu będzie chemia mi podawana. Więc wczoraj jego widziałem. Oprócz tego widziałem anestezjologa, który będzie mi usypiał podczas tej operacji. Następnie dzwoniłem do swojego lekarza rodzinnego oraz dzwoniłem do sekretarki oraz do lekarza urologa, który ostatecznie stwierdził, że nie mam zapalenia pęcherza moczowego, że jest wszystko ok. To jest super, super nowina. Czyli jak widzicie, bardzo dużo spotkań. Tak na dobrą sprawę, jak zacząłem wczoraj o 9:30, to skończyłem tak naprawdę o 15:30. Miałem tą lukę obiadową, ale o 15:30 jakoby skończyłem wszystkie wizyty z lekarzami. I dzisiaj na dobrą sprawę też będę miał podobny dzień, bo widziałem już swojego pielęgniarza. Trwało to tylko 5 minut, no ale jednak trzeba było umówić się z tym pielęgniarzem. Oprócz tego będę widział onkologa i tą pielęgniarkę, więc teoretycznie też mi długo czasu to zajmie. Jutro z kolei będę pół dnia w szpitalu, więc osoba, która jest na L4, która przed chemioterapią, wcale nie siedzi sobie i czeka sobie spokojnie, tylko cały czas coś musi zrobić. No, trochę mnie to męczy. Myślałem, że będzie to o wiele łatwiejsza procedura. Szczerze mówiąc, chciałbym już zacząć. Mam już dość. Mam ochotę, żeby tą procedurę przejść, w poniedziałek w końcu przyjść na tą chemioterapię i zacząć to. Mam już dość. Tyle z informacji. Życzę Wam miłego dnia. Oglądajcie, wspierajcie i miłego dnia Wam życzę. A ja za niedługo jadę do szpitala znowu. Like i miłego dnia.